Pani Kasiu, ja bardzo cenię sobie pani opinię na różne tematy. Jak pani myśli, z czego wynikają różnice płacowe u aktorów i aktorek?
Myślę, że to nie dotyczy tylko naszego środowiska. Dotyczy po prostu świata. Świat jest tak urządzony. Kobiety od niedawna stosunkowo pracują zawodowo. Zaczęły, czy ja wiem, powiedzmy w XIX wieku troszeczkę zajmować teren. I sądzę, że od początku, dopiero od niedawna myślimy o tym, że każdy zawód właściwie może być uprawiany przez kobietę. To jest naprawdę kwestia, no nie wiem, 30 lat może, a może nawet mniej. Są dziś i dziś wypowiedzi, na pewno wielu z nas ostatnio widziało te wypowiedzi, że nie wiem, jakiś ksiądz ambony krzyczy, że kobieta na traktorze to jest coś niedobrego, że sobie tego nie wyobraża. No ja wyobrażam już sobie dzisiaj kobietę w każdym możliwym zawodzie. Natomiast myślę, że pracodawcy traktują wciąż kobiety jako te, które są na utrzymaniu mężów i traktują pracę jako hobby czy rodzaj spełnienia ambicji. Myślę, że pokutuje też takie wrażenie, że my nie jesteśmy dobrymi pracownicami, bo mamy zobowiązania wobec rodziny, dzieci, że potrzebujemy więcej urlopu. Ale badania dowodzą, że kobiety świetnie sobie radzą również na kierowniczych stanowiskach, że w sumie dzisiejsza sytuacja społeczna wymaga więcej takiego współdziałania, atencji dla pracowników, szacunku, działania grupowego. Dzisiaj taki szef, który po prostu każe, mówi co robić, każe i zabija w ludziach de facto kreatywność, jest niepotrzebny właściwie. Potrzebne są osoby, które budują zespoły, które promują samodzielność w tych zespołach, niezależność, kreatywność, dają poczucie własnej, znaczy oddają poczucie własnej wartości osobom, które są w tych zespołach, budują je. Także myślę, że kobiety przodują akurat, jeżeli chodzi o takie kierownictwo.
A jakiego najgorszego szefa pani trafiła w życiu?
Ja w sumie miałam szczęście do szefów. Może dlatego też, jeżeli chodzi o mój zawód, prawda?
Hmm?
Bo miałam poczucie, że mnie wtedy, kiedy mieliśmy tak zwane dobre czasy, a prawie całość mojego pobytu w Starym Teatrze i w Teatrze Rozmaitości to były właśnie te dobre czasy, kiedy byłam świetnie obsadzana w dobrych rolach, głównych rolach i bardzo losowi jestem za to wdzięczna. No to byli szefowie, którzy widzieli moje możliwości, jak mój talent, chcieli, żebym się rozwijała i myślę, że bardzo dzięki nim się rozwinęłam. No a później to można nazwać szefami chyba reżyserów i reżyserki. No i też ja sobie bardzo precyzyjnie wybieram pracę i staram się wyczuć, jakim szefem może być dany reżyser i podejmuje decyzje również ze względu na to szefowanie.